Tak. Jest pierwszy i słuchajcie na co? Na nitro. Wiecie, nitro piąteczka, piękny okonek, kolorowy. No pięknie wybarwione są tutaj te rybki. Mamy nitruś w takim zielonkawo brokatowym troszkę kolorku. O, nie za duży, ale cieszy. <laughs> Słuchajcie, woda tutaj jest tak przejrzysta, że na 2 metry z pomostu to ja widzę przynętę, więc no jest jakiś sukces. No, próbujemy dalej z tych trzcinek coś wygrzebać. Jest, słuchajcie, następny, ale będzie zabawa. No nitro się sprawdza, ale takie byszczaki małe. Malutkie, słuchajcie, no taki 5-centymetrową jak zażar, słuchajcie, aż tam gdzieś do końca. Pogonił pięknie. O. Maluszek, wracaj do wody. <laughs> Konie odganiaj stada. Jest to dość głęboko, słuchajcie, bo tutaj gdzie stoję, to mam około 5 metrów. Trzeba chwilkę poczekać, bo to główeczka jest, słuchajcie, tam tylko 1 gram. A poczekaj, aż to opadnie. I wtedy mamy. Ach, wypluł, co za... Ale ładniejszy był okonek, fajny. I mamy następnego okonka. Gdzie pod drzewkami. Ale one łapczywe są. Jest takie. O, ładnie zażarł gumę. Łamatko, zobaczcie, aż w pysku nie chcę wypuścić jej. <laughs> Uciekaj. <laughs> To jest piękne takie gwałtowne branie. Zaciągamy nitrusie. Okej, i próbujemy dalej. No coś tam zawsze na jakiegoś malucha się wygrzebie, no. A, jest okonek. <laughs> A, ten już troszeczkę <laughs> większy, chociaż wszystkie tak zwane ręczniki. No ręki. No, o, ale ładnie ubarwiony. O, <laughs> poszedł. Płyniemy sobie dalej, taki kontrolny rzut. Jest to tych rybek małych. Wczoraj jeszcze widziałem, że wychodził taki szczupaczek ze 20 cm spod mostu. No drobnej rybki jest, ale no nam chodzi raczej o tą trochę większą rybę, nie? Taki okoń ze 30 parę. To byłoby coś. <laughs> I następny maluch. Ale słuchajcie, matko jedyna, jak głęboko, głęboko biorą te ryby. Zobaczcie, jak głęboko jest tam. Cała piątka połknięta. Taki maluch. Słuchajcie, woda ciepła, ale wiatr trochę jest, tak trochę, trochę chłodno. <laughs> Ale łapiemy dalej. O, następny <laughs> okonek. Co rzut prawie. O, ten już ten, ach, taki ładny. Taki sam jak i tamten. <laughs> Mamy. Zobaczcie, jak głęboko to zażera tą piąteczkę moją. Okej. Taki okoneczek fajny. Zabawa przy mnie. Chyba wezmę jeszcze, wiecie co, inną wędkę.
Wiecie, co za sprzęt dzisiaj mamy? Mamy Dragona Millennium i robi Zaubera plecionka 003 od Mikado. No i Gamakatsu mamy ten żyłeczkę 008. Taka zawodnicza jak na spławika się robi przypony, żeby drobnej ryby natłuc na zawodach. O, jest następny. <laughs> Jest następna rybka. No, ale to są wariaty. O, ten troszeczkę większy. Ale ciut większy, słuchajcie. Jest, można powiedzieć, już kulinarny, frytkowy. <laughs> Ile ma? Zobaczymy tutaj. O, słuchajcie, no. Prawie 19 centymetrów. No to nie jest tak źle już z takim <laughs> okonkiem. Piękny, pięknie ubarwiony pasiaczek. Wracaj. Wczoraj odprowadzały, ale nie brały. A dzisiaj proszę. O, jest <laughs> przy samym tym maluszek zaciągnął. <laughs> O, ale zabawa. Słuchajcie. Można okoni frytek natłuc dzisiaj, że ho! Jak to ktoś mi tutaj mówił ze starszych. Jakie to są dobre na frytki okonki. Słuchajcie, no jest ryba trochę drobnej, no ale lepsza taka jak wcale, no. O, jest, siedzi. Matko jedyna, słuchajcie, co rzut. Co rzut. O, wypluł. Poprawimy sobie gumkę, haczyk pewnie. A tak troszkę się nam tutaj przyszło, ale o, dzisiaj daje to robotę, robi.
Dobra, zmienił sobie trochę pozycję, bo nas przewiało z dryfem. Troszkę pociągniemy się za tą bojkę. Przy tej bojce widocznie stoją. Tylko przynęta wpadała do wody, zapadło i zaraz były brania. Jest następny, siedzi. Jakiś pasiaczek. Chyba się wyczepił. I następny. <laughs> Maluch. <laughs> Hop.
Ale chyba żeśmy za daleko zniosło nas od tej bojki. One tam stoją przy tych bojkach takich, te okonki, albo przy jakichś tam drzewkach. No, podpłyńmy sobie tam. O, złapaliśmy okonia w trolu <laughs> na małą gumeczkę. Słuchajcie, no to jest piękna sprawa. <laughs> Gumka była z wierzchu, tylko przyprowadzona. A tyle co, aby dotykało wody. Słuchajcie, proszę, jest piękny pasiaczek też. No pięknie są ubarwione, no są te rybki tutaj. Naprawdę super. Dobra, obróćmy się. Może jeszcze coś się przy bojce. No i spróbujemy. Może coś tu jeszcze chytnie. Jest! <laughs> Ach, wypluł. Wypadła. Zobaczymy. Mały haczyk jest. Te okonki są. Ale wszystko. Ale super dzisiaj zabawa. No piękne. Chociaż te okonki się szczupaki jakoś nie brały.